You know nothing about men like me.
That is absolutely fantastic.
Cześć Rafale, witaj serdecznie.
Witaj, Kamilu.
Spotykamy się po to, aby porozmawiać sobie o filmie, o filmie, który miał ukazać się w kinach niedługo przed tym, jak kina w Polsce zostały zamknięte i ostatecznie trafił w Stanach Zjednoczonych na V O D. Mowa o Bloodshocie z Vinem Dieslem i z całą obsadą świetnych aktorów.
Dokładnie.
Filmem, który... Filmem, który właściwie nie wiadomo czym jest, bo miał zainicjować uniwersum na bazie komiksów superbohaterskich Valiant, Valiant Comics, we współpracy z Sony, ale nie wiadomo, co tak właściwie miało to uniwersum osiągnąć, bo jest to bardzo specyficzny film i właśnie o tym specyficznym jego wymiarze sobie porozmawiamy, no bo no bo czekaj.
Właśnie film jest bardzo mm, dziwnym tworem jak na rok dwa tysiące dwudziesty, no bo no wiadomo, y, filmy superbohaterskie są z tymi filmy ogólnie, gdzie występują ludzie z supermocami, no, no wiadomo, no to jest najpopularniejszy rodzaj kina obecnie, y, tylko że no jednak każdy z tych filmów coś oferuje tobie, natomiast film Bloodshot z Vinem Dieslem jest y, jakby wyciągnięty z lat dziewięćdziesiątych, ewentualnie początku lat dwutysięcznych, ze wszystkimi schematami i wszystkimi takimi dziwnymi, ze wszystkimi charakterystycznymi cechami filmów tamtych czasów, czyli mamy bardzo czerstwe dialogi, dużo takiej bardzo przerysowanej akcji, one-linery głównego bohatera i oczywiście fabuła nie trzymająca się w żaden sposób kupy.
No właśnie, bo to jest film, który jest tak naprawdę originem story. Poznajemy, e, no właśnie nie wiadomo jak, jak to streścić, bo poznajemy żołnierza, który został wzmocniony bionicznie, właściwie został całkowicie, jego wnętrzności, jego krew została zamieniona na małe robociki, nanoboty, które go reperują podczas, podczas uszczerbku na zdrowiu, ale z racji tego, że jest to rządowy wynalazek, rządowy eksperyment, zostaje mu co misję wymazywana pamięć, aby był posłuszny i każdy jego kolejny cel dostaje twarz zabójcy jego żony. Co w, jest po prostu jakby opisem filmu rodem właśnie z lat dziewięćdziesiątych, jakiegoś filmu akcji z Arnoldem Schwarzeneggerem w, albo Jean-Claude'em Van Damme w roli, w roli głównej, prawda? A jest to seria komiksów. Z tego co pamiętam, to ta, Bloodshot, seria Bloodshota, która, na której bazuje ten film, to jest seria, która wystartowała w dwa tysiące piętnastym roku, a więc to już jest dawno po czasie tego typu produkcji filmowych czy komiksowych, więc w ogóle inspiracja za samą serią komiksową i później tym filmem, no jest troszeczkę niewytłumaczalna, pomysł stojący za nim, bo ja mam też wrażenie, że...
Znaczy, ja mam pewną teo- <laughs> ja mam pewną teorię <laughs> odnośnie tego, bo jak przeglądam sobie profil reżysera tego filmu, no to to jest pan, który, którego to jest debiut reżyserski na dużym ekranie.
Mhm.
Wcześniej wyreżyserował tylko jeden epizod w tej serii, w tej antologii Netflixa Miłość, Śmierć i Roboty.
Aha.
A wcześniej on odpowiadał tylko i wyłącznie za efekty wizualne w grach komputerowych oraz w czasie Ultrona. I tutaj mamy takie...
Pan Dave Wilson.
Tak, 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 tak.
Tak?
I tutaj mamy y, takie właśnie gry jak typu jakiś Mass Effect czy Force Unleashed. Y, gry, które są, są trochę przerysowane mimo wszystko. No i tak wydaje mi się, że tutaj w nawiązaniu do tej, do tej wizualnej strony, do tej estetyki gier, które on tworzył, yy, i pewnie na, na, na bazie jakichś jego tam yy, inspiracji też, też yy, dlatego ten film pewnie tak wygląda. Ale yy, to, że twórca tak yy, sobie wymyślił, to jedno, ale że studio <laughs> dało na to pieniądze, to już zupełnie inna para butów.
Ja mam wrażenie, że to wszystko dlatego, że Sony wymyśliło sobie, że bo Valiant Comics jest trzecim co do wielkości uniwersum superbohaterskim, jeśli chodzi o komiksy amerykańskie, po oczywiście Marvelu i D C, więc Sony pewnie sobie wymyśle, wymyśliło, że za, weźmie tak, weźmie fajną franczyzę, którą można stworzyć, na, której, na bazie której można stworzyć uniwersum, weźmiemy sobie znanego aktora, jakim jest Vin Diesel, weźmiemy sobie mało znanego reżysera, który, któremu damy, damy, damy szansę i powiemy mu, jak ma zrobić film od A do Z, a my przy odrobinie szczęścia będziemy później liczyć hajs i zamawiać kolejne filmy na bazie bohaterów Valiant Comics, no nie? I ja myślę, że to jest ta recepta, bo ten film jest bardzo prosty. Fabuła tego filmu jest po prostu typowym originem, że jest sobie super żołnierz, który wykonuje polecenia jakiejś złej, tajnej rządowej organizacji i w pewnym momencie sobie u, uświadamia, że jest po prostu mm, laleczką, prawda, do wykonywania zadań i nie ma wolnej woli i się buntuje. No i to w sumie tyle.
Ja myślę, że oni też tutaj, tutaj rozochoceni sukcesem Venoma poszli w tą stronę. Też raz, że wzięli, wiesz, ważne nazwisko, takie no, bardzo rozpoznawalne, popularne obecnie.
Tak, bardzo możliwe.
W ogóle nieznaczącego reżysera, czy może takiego, który dopiero stawia swoje pierwsze kroki, gdzieś tam jest początkujący. No i chcą, chcieli pojechać tutaj na charyzmie aktora, tak jak w przypadku Venoma, co do, żeby potwierdzić tę teorię, no to mamy też na przykład Morbiusa, który jest na tym samym schemacie i Venom dwa również jest na tym <laughs> samym schemacie robiony, no bo mimo wszystko Andrew Serkis, jak dobrym aktorem by nie był, no to reżyserem raczej też, też nie, nie, nie ma jakiejś długiej historii reżyserskiej.
No tak, i może przejdźmy sobie jeszcze do obsady, bo naprawdę ten film e, oferuje tak. Oferuje nam prostą historię, prosty origin bohatera, oferuje nam kilka fajnych scen akcji. E, oczywiście, kiedy przyjrzymy się dokładniej, widzimy, że to jest to C G I w tym filmie, no, no jest takie, jak, takie samo jak cały film, czyli bardzo proste.
<laughs> I takie, jakie jest, no.
<laughs> Ale mamy przecież całkiem spoko obsadę aktorską.
Tylko o klasę wyżej od Spawna.
<laughs> No, szczególnie przy tych wszystkich e, doklejanych krajobrazach e, i, i drapaczach chmur, to widać bardzo wyraźnie.
<laughs> Oj, no, no nie.
Ale bo zobacz, bo mamy tak, mamy Vina Diesla, o którym powiedzieliśmy, mamy Eizę González, która jest faktycznie coraz, wy, coraz mocniej pnącą się w hierarchii filmów akcji aktorką. Ja mam tak przez chwilę takie wrażenie, że to jest trochę taka, że mamy jak w Szybkich i Wściekłych, mamy Vina Diesla i potrzebujemy jak, jakąś latynoską piękność, która będzie mu towarzyszyć. Tam jest Michelle Rodriguez, tu jest Eiza González i wszystko się zgadza, no nie? I to, to jakby ten, ten sam motyw.
No tak.
Ale jeszcze przecież oprócz um, tej dwójki aktorów mamy przecież Guya Pearce'a, który też jest rozpoznawalną twarzą w Hollywood, który gra e, wielkiego naukowca, który stworzył cały program,
No głównego antagonistę.
w którym... No, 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 no tak. E, no tak. I mamy jeszcze z takich znanych twarzy, mamy Lamora, Lamorna Morrisa, którego coraz więcej jest w kinie mainstreamowym, w drugoplanowych rolach. Też miał swój dobry run w serialu New Girl na przykład. I on grał takiego właśnie comic reliefa tutaj.
Mhm.
No, jak jego postać się nazywa? Wilfred Wiggins.
Wilfred, tak.
Tak, no i jakby ta paczka aktorów powinna nam zagwarantować jakiś przystępny, przyzwoity poziom aktorstwa. Czy oferuje... No, można, można się...
Wszyscy jadą na autopilocie, no niestety, nie, nie ma się co tutaj, nie ma się co tutaj oszukiwać.
No niestety tak, tak. Każdy, każdy odgrywa swój e, archetyp, ste, stereotypowy zestaw e, kwestii, wypowiedzi, taktyk, w ogóle motywacji do działania, bo oczywiście na końcu nasza e, ktoś musi się też oprócz naszego głównego bohatera zbuntować przeciwko całej organizacji, e, więc jakby to jest dosyć logiczne. E, ale ja chciałem cię zapytać o to, czy ty w ogóle widzisz, bo powiedzmy tak, to jest jakby Przyjmijmy ten najbardziej pozytywny scenariusz, że faktycznie ten film nawet na V O D zarobi tyle, żeby się, żeby nie stracić i Sony podejmie decyzję o tym, że robimy w takim razie kolejne odsłony albo Bloodshota, albo po prostu filmów na bazie komiksów Valiant, bo tam jest naprawdę kilka fajnych postaci. I czy ty widzisz w dwa tysiące dwudziestym roku w ogóle możliwość, aby takie origin story, tak proste origin story, jakie robiło się dwadzieścia lat temu, miało szansę na rację bytu w kinie blockbusterowym? Bo jasne, mieliśmy przykład, no, ale właśnie, widzisz, i tutaj tak, no ale okej, ale widzisz, Venom się sprzedał, tak?
Nie. <laughs> Nie, nie. No.
Oczywiście, w głównej mierze, że to charyzma Toma Hardy'ego i, yy, i sama postać.
I jednak mimo wszystko Venom był czymś nowym. Mimo wszystko takiej postaci jak Venom, takiej relacji, no czegoś takiego nie, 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 nie było w kinie. No to jest typowy origin. Gdyby nie to, że ta postać Vina Diesla ma te nanoroboty w swoim ciele, no to jest typowy mięśniak z lat dziewięćdziesiątych, który ma swoją jakąś osobistą vendettę, którą musi, w trakcie której czegoś się uczy, ale tak naprawdę to wszystko polega na, na rozwałce. I tyle. I ten film nic, nic ci nie oferuje w zamian.
No tak, i na końcu...
W Venomie miałeś przynajmniej tą relację między Eddiem a, a właśnie Venomem, która jednak wprowadzała raz, że trochę humoru. Jaki, jaki poziom tego humoru był, no to już swoją drogą, ale tam niektóre żarty siadały, a dwa, no ta, ta relacja ich jednak była czymś takim świeżym.
No okej, ja się tutaj zgadzam, że jakby problemem tego filmu jest to, że on za bardzo, za bardzo chce odtwarzać pewne schematy, które faktycznie często w kinie się sprawdzają, w kinie tym popcornowym się sprawdzają, ale nie ma do zaoferowania absolutnie nic nowego. Co może być problemem na przykład przy kolejnej części, kiedy film nie będzie wrzucany, by jak najmniej stracić na V O D, tylko będzie musiał udźwignąć ciężar swojego rozmiaru w kinie.
Box office, nie?
No i tak, właśnie, box office i wtedy może już być problem. E, Rafale, czy masz coś, jak coś chętnie podsumujesz jakimś ładnym stwierdzonkiem, bo ten film jest wyjątkowy z wielu powodów, prawda? Ale czy to są powody, które dają nam coś na plus na przyszłość?
Czy na przyszłość to może niekoniecznie, aczkolwiek warto sprawdzić na przykład ze znajomymi przy piwku, bo no to jest taki film, który za dużo nie, cię nie angażuje fabularnie, nawet jak nie obejrzysz, czy gdzieś tam się zagadacie, to fabułę raczej pojmiecie, więc to jest taki, a fajnie, fajna ta akcja jest, nie, nie, niektóre te elementy właśnie takie typu właśnie, właśnie akcji są, są całkiem fajnie zrealizowane. No i tyle, no. <laughs> Można, można śmiało obejrzeć bez żenady.
Dobra, to na koniec cię pytam, w skali od jednego do dziesięciu, jaka ocena?
No, pięć i pół.
Dobra, dla mnie to jest piątka. E, Także oglądajcie, jeśli macie, będziecie mieć okazję, obejrzyjcie sobie Bloodshota i sami zdecydujcie, co o nim sądzić, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Do zobaczenia, cześć.
Cześć.